Cześć, siemano! Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Babko i dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację o nazwie Too Many Items. Wiem, jest znana, jest znana, jest bardzo znana. No i skoro jest taka bardzo znana, no to i tak ją zaprezentuję, wiem, że chcecie. No to zaczynamy, jedziemy z tym koksem, czy wunglem. Pierwsze co jest to Fill Health and... Jeszcze to zranie. Jestem samobójcą. Dobra, tyle wystarczy. Klikam jeden przycisk. BUM! Życie zostało zregenerowane. Drugi, bo drugie, druga rzecz, znaczy się, przepraszam, to jest poziom trudności. Ja wolę grać na pokojowym, bo nie chcę, żeby mnie coś zaatakowało. Następną rzeczą jest zmiana nie pogody, tylko e, pory dnia i nocy. Noc, wieczór, dzień i ja, tutaj mamy włączenie i wyłączenie deszczu i śniegu. Nie lubię deszczu. Nienawidzę. Tutaj mamy zmianę trybu gry. Tutaj mamy akurat na survivalu, creative i przygoda. Tutaj mamy wyrzucanie itemków. Nie wezmę kilo. Nie ma, ja tylko klikłem. Dobra, nieważne. Następną rzeczą jest to, że na przykład mam, mam te super fajne rzeczy i je sobie sejwuję. Nie, straciłem moje itemki. O dobra, już mam. Jakiś bidok je znajdzie, to będzie dobrze. Bidok jakiś znajdzie, no i będzie git. Następną rzeczą jest wybór przedmiotów, co jest epickie. Teraz wam pokażę, co tu jest. Tu jest woda i lawa, dziwne, nie? A ta lawa to jest na przykład static lava. No i static lava sprawia, że lawa stoi. Epickie, co nie? Kolejną rzeczą są mob spawnery, a to jest zajebiste. Jak mogliście widzieć w intrze, to to spawnuje nam fajerwerki.
Świetne, nie? Randomowe fajerwerki. No po prostu, no jak chcecie sobie udekorować po prostu dom, no to po prostu będziecie po prostu mieli takie po prostu fajerwerki po prostu. Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Są to grzybki. Możecie je do udekorowania tym zrobić. Ja już nie wiem, co mówię. O, lampa, która się świeci przez chwilę. Dziwne, nie? Bardzo dziwne. Albo taka, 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 taka czerwona pochodnia, to się nie pali. Ogień. No wiecie, możecie takie coś spotkać na mapkach. Co tu jeszcze mamy? Tory aktywacyjne. Portal do endu. Tutaj mamy, to fajnie. Tutaj mamy mapę. Not Enough Item, gdzie są jajka spawnujące bałwana i snow golema. No i to chyba byłoby na tyle na tą modyfikację chyba. Jeżeli... A nie, sorry, przepraszam was. To było na tyle na tą modyfikację, jeżeli chodzi o menu główne. Teraz przejdziemy do enchantowania i tak dalej. Tu mamy na przykład kamień miecz, co mogę wybrać. Ale to mnie nie obchodzi, mam to ostro dziesięć. Ale mam miecz! Każdy mi będzie zazdrościć. Dobra, nieważne. Tutaj mamy miksturki. Wybieramy sobie, nie wiem, niewidzialność plus zwiększymy skok. Takie chwilowe. Wypiję sobie. O, ale git. Jeszcze jestem niewidzialny. Nie widzicie mnie. Nie widzicie mnie. Nawet nie ma tej smugi, co na przykład w filmach. Niezłe, nie? Dobra. Kolejną rzeczą jest robienie sobie fajerwerek, to jest ekstra. Tu już sobie zrobiłem taką jedną małą. No i tu mamy fajerwerk. Fajerwerk. Puszczamy. O, zajebista, nie? Musicie mi przyznać. Dobra, słuchajcie, mam dla was złą wiadomość, to bardzo, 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 bardzo złą. A mianowicie taką, że to by było na tyle na tą modyfikację. Trzymajcie się, na razie, cześć. Jeżeli się spodobało, nie zapomnijcie zlajkować tego, niech fafki będą z wami. No i pa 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 pa. Całuski.